Dieselkowi udzielił się klimat naszej przyczepy. Podpinamy przyczepę do auta i zmieniamy miejsce zamieszkania. Ciężko naprawdę w kilku słowach jest streścić te wszystkie plusy. Hej, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam, jakie są plusy mieszkania w przyczepie kempingowej na stałe. Zapraszam serdecznie. Zanim rozkręcę się na dobre, przybijmy sobie łapki. Teraz jest dobry moment, żeby zostawić łapkę w górę. Serdecznie pozdrawiam piesków moich sąsiadów, które też biorą udział w dzisiejszym filmie. Oczywiście dzisiaj będę opowiadać o moich doświadczeniach, o moich spostrzeżeniach. Jest to film jak najbardziej z mojej perspektywy. Serdecznie zachęcam do dzielenia się w komentarzach swoimi refleksjami, waszymi doświadczeniami i jak to wygląda z waszej strony, jeżeli może doświadczyliście życia na kółkach, a może o takim życiu marzycie. Jaki jest pierwszy i największy plus mieszkania w przyczepie kempingowej? Największym plusem przyczepy kempingowej jako domu jest to, że ten dom ma koła. Nie będę ściągać tej osłony, ale wierzycie, nie? Że <laughs> przyczepa ma dwa koła, tutaj z przodu ma dyszel. I kolejne koło, trzecie koło. Dom na kółkach. Podobnie jak kamper czy łódź, przyczepa jest mobilna. Podobnie jak z kamperem czy łodzią mieszkalną, nasz dom jest mobilny i dla mnie to największy, największy plus naszej przyczepy. W tej chwili wybraliśmy kemping w Anglii jako naszą bazę dla przyczepy, jako nasz dom. Jednak jeżeli pojawi się możliwość albo konieczność zmiany i będziemy chcieli zmienić miejsce, gdzie żyjemy, będziemy chcieli zmienić pracę, otoczenie, dajemy tutaj tydzień wypowiedzenia naszym pracodawcom i jesteśmy wolni. Możemy przenieść się do innego miasta, do innego kraju. Możemy robić, co tylko chcemy. Ale kto chciałby opuszczać Mill Park? Przynajmniej na razie. Rozejrzyjcie się po naszym podwórku.
Tak właśnie wygląda Milpark w grudniu. I zaraz jak wejdziemy do przyczepy, to naprawdę będzie dowód na to, że nagrywam to dla Was w grudniu. Zapraszam do środka, bo przecież to przyczepa jest główną bohaterką tego filmu. Widzimy się w sypialni. Tadam! Witam w moim magicznym domu, a konkretnie w sypialni. Wiecie, za co najbardziej kocham naszą przyczepę? Za to, że jest to nasz dom. Już od ponad roku mieszkamy w przyczepie kempingowej. Od ponad 2 lat mieszkamy na kółkach, ale ta przyczepa jest dla mnie bardzo specjalna, ponieważ jest naszym domem kupionym za, uwaga, uwaga, naszą wspólną miesięczną pensję. A przypominam, że pracujemy na kempingu, nie mamy jakiejś super wybuchowej, zawrotnej kariery w tej chwili. Mamy pracę w niepełnym wymiarze godzin na kempingu. I z tej pracy za miesiąc wynagrodzenia mogliśmy kupić tę przyczepę. Jak wiecie, ona nie jest jakaś super wypasiona, to jest dosyć stara przyczepa, jednak jest sucha, wszystko w niej działa i my jesteśmy zadowoleni. My tę przyczepę kupiliśmy w jeden dzień, za gotówkę, bez kredytu, bez żadnych formalności. I to jest niesamowite, że możesz zapewnić sobie dach nad głową za małe pieniądze i nie masz kredytu. Nie masz tego poczucia zniewolenia, że teraz aha, mam ten dom, mam te 4 ściany, muszę je utrzymywać, muszę trzymać się mojej pracy, muszę trzymać się jednego miejsca, bo raz mam nieruchomość, dwa, muszę na tę nieruchomość zarabiać. To jest wielki, wielki plus mieszkania w przyczepie. Po prostu to wszystko ci odchodzi. Tego nie ma. I to daje niesamowite poczucie wolności i niezależności. Dzisiaj nasza widzka Bożena zapytała nas, czy myślimy o zmianie przyczepy i czy mamy upatrzony inny model. Szczerze mówiąc mamy. Może kiedyś w przyszłości kupimy coś większego. Jednak na tę chwilę nie chcemy inwestować naszych pieniędzy w nową, lepszą przyczepę, większą przyczepę. Oczywiście pierwszym kryterium, które zachęca do zmiany, to większa przyczepa. Fajnie by było mieć jeszcze większą przyczepę. Jednak tutaj łatwo wpaść w pułapkę ponownego zarabiania i wydawania pieniędzy i życia znowu na zerze. Tego chcemy uniknąć. Wolimy zachować pieniądze na nasze podróże. Jednak kiedy zdecydujemy się, żeby tę przyczepę wymienić w dalszej perspektywie, to nic prostszego. Taką przyczepę jak nasza bardzo szybko sprzedamy tutaj w naszym regionie, który jest bardzo turystyczny i karawaning jest tutaj bardzo popularny. Bardzo łatwo będzie można tę przyczepę wymienić na inną i to jest kwestia kilku dni. W porównaniu do sprzedaży i kupna domu to brzmi po prostu jak Bułka z masłem. I to jest kolejny duży plus życia w przyczepie. Jeżeli masz ochotę na zmianę, nic prostszego, możesz to załatwić w ciągu kilku dni. W filmie, w którym opowiadałam o minusach życia w przyczepie, mówiłam o małej przestrzeni. Jednak mała przestrzeń ma swoje plusy. Po pierwsze, bardzo łatwo taką przyczepę posprzątać i bardzo szybko się ją sprząta. Nawet mając psa, można tutaj wszystko odkurzyć i odłożyć na miejsce w ciągu 15 minut. Kiedy mieszkaliśmy w domu, posprzątanie dwupiętrowego domu, ogarnięcie ogrodu, skoszenie trawy, pomalowanie płotu, jakieś naprawy, to wszystko zajmowało nam mnóstwo, mnóstwo czasu i energii. I to była norma, że po całym tygodniu w pracy, kiedy wracaliśmy do domu i mogliśmy się w końcu nim cieszyć w weekend, te weekendy często wyglądały tak, że pracowaliśmy jeszcze więcej niż pracowaliśmy w pracy i spędzaliśmy jeszcze więcej czasu właśnie na sprzątaniu i zajmowaniu się domem i ogrodem niż pracując w naszych formalnych miejscach pracy. Ponieważ my kupiliśmy dom, który wymagał remontu, był dosyć zaniedbany, więc przez długi, długi czas pracowaliśmy nad tym domem i ogrodem, żeby doprowadzić je do porządku. A kiedy już wszystko było zrobione i dom wyglądał pięknie, rozejrzeliśmy się po tych naszych wnętrzach i powiedzieliśmy sobie: ojej, i co, to już? To wszystko? Na tym polega życie, że dążysz do kupna swojego domu, później masz swoje klucze i 25 albo 30 lat kredytu, jesteś uwiązany do jednej pracy albo kariery, żeby to wszystko utrzymać i to wszystko? Nie. W życiu musi być coś więcej. Można wycisnąć z życia więcej. I to było nasze myślenie i to był nasz główny motyw, żeby zamieszkać najpierw w kamperze, a później w przyczepie kempingowej, a kamperem podróżować. To jest nasz sposób na wyciskanie z życia więcej. Jesteśmy tutaj szczęśliwi, ponieważ jak widzicie, mieszkamy w przepięknym miejscu. Nasza przyczepa ma wiele okien i z tych okien roztaczają się wspaniałe widoki. Żyjemy blisko przyrody i czasami ja na tę bliskość z przyrodą narzekam, jednak nasz pies jest tutaj przeszczęśliwy i my też. Zauważamy takie rzeczy jak zmiany pór roku, zmiany pogody. Czasami to nie jest fajne, kiedy jest wichura i cała przyczepa się trzęsie. Jednak latem, wiosną nasze życie w przyczepie jest naprawdę sielankowe. Odkąd mieszkamy w przyczepie, zauważyliśmy także i nauczyliśmy się rozpoznawać wiele ptaków, wiele gatunków ptaków. Widujemy czaplę kilka razy dziennie, sójki, jastrzębie, bażanty, dzikie kaczki. Dzikie kaczki to właściwie nasze sąsiadki tutaj zaprzyjaźnione. Także mieszkamy bliżej przyrody, zauważamy zmiany w tej przyrodzie i to jest bardzo, bardzo relaksujące. Możemy teraz zajrzeć do przedsionka. Przedsionek To jest taka struktura bardzo letnia, bardzo tymczasowa i te ściany, te okna, które tam widzicie, one są przymocowane na suwaki. A co to znaczy? Co to znaczy latem? Latem <laughs> możemy sobie po prostu odsunąć te ściany i zamienić nasz przedsionek w taras. I to jest niesamowite. I oczywiście, kiedy robimy grilla, możemy sobie usunąć jeden z tych czterech paneli i przedłużyć ogród. Właściwie przyczepa, przedsionek, ogród, to wszystko zlewa się w jedną fantastyczną przestrzeń. Odkąd mieszkamy w przyczepie, na pewno odżywiamy się lepiej, jemy więcej owoców, warzyw, więcej zdrowych przekąsek, zamieniliśmy słodycze na orzechy i suszone owoce. Owoce są zawsze na widoku, nie wiem jak wy macie, ale ja mam tak, że jak nie widzę moich owoców, to zapominam je jeść. <laughs> I ta kuchnia, tak, ta kuchnia jest mała i to może być denerwujące, ale z drugiej strony to zachęca, żeby jeść więcej takich rzeczy, których nie trzeba długo gotować. A co trzeba długo gotować? Oczywiście mięso. Nie wyobrażam sobie tutaj robić jakiejś pieczeni, czy smażyć tutaj jakichś kotletów. Takie życie na małej przestrzeni i na pewno ci z Was, którzy są zainteresowani van life, na pewno to potwierdzicie, że życie na takiej małej przestrzeni zachęca do tego, żeby jeść więcej warzyw, owoców, żeby odżywiać się bardziej na surowo, ponieważ są to posiłki, które można przygotować o wiele szybciej, zużywając o wiele mniej energii i robiąc o wiele mniej bałaganu. O wiele prędzej przygotujesz sobie jakąś sałatkę albo hummus z marchewką niż jakiś obiad, który składa się z mięsa, ziemniaków i gotowanych warzyw. Także na pewno życie na małej przestrzeni zachęca do tego, żeby urozmaicić swoją dietę i jeść więcej warzyw i owoców, produktów nieprzetworzonych, które możesz po prostu przygotować szybko. Podsumowując, <laughs> może zastanawiacie się, co my właściwie robimy całymi dniami. Mieszkamy w przyczepie. Właściwie to niewiele tutaj robimy w niej, no bo co tutaj robić na takiej małej przestrzeni? Sprzątanie zajmuje 15 minut, nie gotują, bo jedzą warzywa i owoce, orzechy. Jak spędzamy dnie? Bardzo dużo czasu spędzamy na zewnątrz, właśnie dlatego, że mamy psa i ten pies potrzebuje spacerów. Oczywiście nie możemy go skazać na to, żeby tutaj przesiadywał całe dnie. Wyprowadzamy psa jakieś 5 razy dziennie. Przy okazji wyprowadzamy siebie, spędzamy dużo czasu na zewnątrz, nawet teraz zimą. Latem to już w ogóle w przyczepie właściwie tylko śpimy.
Jak mówiłam, kiedy pracujemy, to nie pracujemy w pełnym wymiarze godzin, więc generalnie robimy niewiele. Ale z drugiej strony mamy czas na prowadzenie kanału, na robienie dla Was filmów, na realizowanie naszych pasji i zainteresowań. Mamy dużo czasu na rozmowy, na snucie planów na przyszłość, marzenie o kolejnych podróżach. Także jest to takie życie trochę marzycielskie, życie na pełnym relaksie, wolne życie, wolne w sensie wolności i w sensie tempa. Jest to nasze idealne, wymarzone życie, ponieważ nie lubimy pośpiechu, nie lubimy stresu. Staramy się przed tym uciekać, staramy się przed tym bronić. Także nam życie w przyczepie służy. Takie bardzo minimalistyczne, proste, skupione na takich najpotrzebniejszych czynnościach, typu właśnie przygotowywanie posiłków, spacery z psem, spędzanie czasu razem, tworzenie naszego kanału, tworzenie filmów dla Was. Także jest to takie życie, które absolutnie nie podnosi nam ciśnienia. Jest to takie życie sielankowe i możemy je realizować właśnie dzięki tej małej przestrzeni, dzięki temu bezpiecznemu portowi, dzięki temu azylowi, jakim jest dla nas ta przyczepa. Ponieważ mamy dach nad głową, małym kosztem możemy po prostu pozwolić sobie na totalny, totalny relaks, na luz, na zwolnienie tempa, na skupienie się na tym, co jest dla nas ważne. I to jest właśnie dla mnie ta definicja wolności. Nie mamy tego ciśnienia, że musimy wstawać, musimy biec, musimy zarabiać więcej, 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 bo trzeba nam więcej, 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 żeby utrzymać między innymi nasz dom. Nie ma tego ciśnienia. Nasze życie nie kręci się wokół pieniędzy i wokół zarabiania pieniędzy i gospodarowania pieniędzmi. I to daje nam niesamowite poczucie wolności i luzu. I to jest coś, czego nie zamieniłabym na żadne metry kwadratowe, na żadne wygody, na żadne pralki, zmywarki, lodówki i nie wiadomo, co tam jeszcze można mieć w domu. Dziękuję za to. Wolę wolność i spokój. I mobilność. Takie mieszkanie na kółkach wiele osób fascynuje i nie ukrywam, że latem mieliśmy tutaj sporo gości, którzy przyjechali do Milpark między innymi po to, żeby nas poznać, zobaczyć naszą przyczepę i sprawdzić, czy my naprawdę tak żyjemy, jak przedstawiamy to na kanale. Także to były początki bardzo fajnych przyjaźni, bardzo fajnych kontaktów. Dzięki temu, że żyjemy na kółkach, poznajemy mnóstwo ciekawych ludzi, czy to tutaj na kempingu, czy w czasie podróży. I to jest niesamowite, bo te przyjaźnie właśnie zawarte w podróży, w drodze, one są bardzo trwałe. Do dzisiaj jesteśmy w kontakcie ze wszystkimi osobami, które odwiedziły nas tutaj w Milpark i ze wszystkimi osobami, które poznaliśmy w podróży.
Generalnie poznajemy ludzi, którzy są zainteresowani takim stylem życia, mamy ze sobą dużo wspólnego i tworzymy wspaniałą społeczność. I to jest bardzo fajne, bardzo ciekawe. Właściwie to nigdy nie mieliśmy aż tylu przyjaciół i tylu ciekawych znajomych, jak od czasu, kiedy zamieszkaliśmy na kółkach, jak od czasu, kiedy wyruszyliśmy przed siebie i uciekliśmy z naszego własnego domu. Dzisiaj mówię do Was i wychwalam moje życie w przyczepie. Zastanawiam się, czy Wy wyobrażacie sobie takie życie, czy takie życie wydaje Wam się atrakcyjne, czy jednak wolicie pozostać w bezpieczeństwie czterech ścian, że jednak solidny dach nad głową, dom z cegieł to jest to, a nie jakaś tam struktura na kółkach. Ja absolutnie nie neguję zakupu nieruchomości i zainwestowania w nieruchomość, bo tylko nieruchomość będzie Wam generować zysk, generować dochód. Ceny nieruchomości idą w górę z każdym rokiem. Ceny przyczep kempingowych, kamperów, łodzi mieszkalnych, one będą lecieć w dół. W miarę upływu czasu, jak ta przyczepa, czy nawet piękny kamper, czy najpiękniejsza łódź, jak te rzeczy zaczną się starzeć, zaczną tracić na wartości. W porównaniu do nieruchomości, w przeciwieństwie do nieruchomości. Dlatego mam nadzieję, że wszystkie osoby, które mówią: sprzedałem dom i kupiłem kampera, sprzedałem dom i zamieszkałem w przyczepie, mam nadzieję, że sprzedaliście jeden z wielu swoich domów, bo ja nigdy bym nie zamieniła nieruchomości na coś na kółkach, albo na kampera, albo na łódź, w związku z tym, że po prostu te rzeczy tracą na wartości. Dlatego fajnie jest mieszkać w przyczepie, fajnie jest mieszkać w kamperze, jeżeli to jest Twój wybór i jeżeli gdzieś tam masz swoją nieruchomość, masz swoją inwestycję, masz swoje zabezpieczenie na przyszłość. Także ja absolutnie nie neguję posiadania nieruchomości, ale raczej jako inwestycji niż coś, co czyni cię niewolnikiem. Niech ta nieruchomość zarabia na ciebie, a nie odwrotnie. Kolejny wielki plus mieszkania w przyczepie i tego, że jesteś mobilny, że możesz zmienić położenie, możesz zmienić swój adres bardzo szybko, jest to, że możesz sobie wybrać sąsiadów. Ja nie ukrywam, że nasi sąsiedzi w domu naszym działali nam na nerwy strasznie. I to jest wspaniałe, że tutaj właściwie nie mamy sąsiadów. Oczywiście bywają goście, którzy rozbijają się dosyć blisko, ale nawet jak przyjdzie ktoś, kto jest koszmarem, to on sobie pojedzie. Pojedzie po tym weekendzie czy tygodniu. To nie są osoby, na które jesteśmy tym skazani na najbliższe 25 czy 30 lat. Nie, nie, nie. Z drugiej strony, jeżeli twoi przyjaciele są w innym kraju, może też mieszkają na kółkach, może organizujecie sobie jakąś wspólną eskapadę, czy to z przyczepami kempingowymi, czy z kamperami, możecie się spotkać, jechać razem, rozbić obóz razem. Możesz sobie wybrać sąsiadów i to jest bardzo ciekawy aspekt życia w przyczepie kempingowej. Możesz sobie wybrać sąsiadów, albo możesz ich nie mieć wcale, jeżeli masz takie życzenie.
Ostatnio myślałam o tym naszym czasie na kółkach już ponad 2 lata. I powiem Wam, że czasami jak mam jakieś problemy, to mówię do Marka: Marek, no co ty, poradzimy sobie. Przecież przejechaliśmy Alpy 30-letnim kamperem 2 razy. Mieszkamy już tyle czasu w przyczepie kempingowej. Takie życie uczy cię rozwiązywać problemy. I uczy cię wiary w siebie, uczy cię tego, że sobie poradzisz, bo na co dzień wychodzisz ze swojej strefy komfortu, żyjesz poza swoją strefą komfortu. I to naprawdę hartuje ducha, hartuje charakter. I dopiero kiedy rzucisz sobie takie wyzwanie jak zamieszkajmy we troje na 10 metrach kwadratowych, dopiero wtedy przekonujesz się, do czego tak naprawdę jesteś zdolny, jakie masz możliwości i ile jest w tobie potencjału. Bo ja wierzę głęboko, że takie radykalne zmiany w życiu, jak wyprowadzka z domu, pozbycie się większości swoich rzeczy, pozbycie się zobowiązań, że to jest naprawdę bardzo, bardzo rozwijające. My już jesteśmy na takim etapie, kiedy czujemy, że naprawdę możemy wszystko. I może wyda Wam się to trochę dziwne, bo mówi to do Was osoba, która mieszka w przyczepie kempingowej, która pracuje na kempingu. I może dla Was to się wydaje takie trochę nieudane życie, niezbyt fajne. To nie jest coś, co sprawia, że ludzie zaczną Ci klaskać i będą zachwyceni tym, że tak żyjesz. Tak naprawdę dla większości ludzi to jest totalna abstrakcja. Jednak dla nas jest to wymarzony styl życia i czujemy się naprawdę wyzwoleni dzięki temu, że tak drastycznie ograniczyliśmy swój stan posiadania i że po prostu możemy żyć wszędzie. To jest wspaniałe. Także tyle, jeżeli chodzi o życie w przyczepie na co dzień. Ciężko naprawdę w kilku słowach jest streścić te wszystkie plusy. Mam nadzieję, że ten film dał Wam troszkę do myślenia, może stanie się dla Was inspiracją. Może Ty też myślisz o tym, żeby zamieszkać w kamperze albo przyczepie, ale masz pewne obawy. To nie jest łatwy styl życia, ale jest na pewno bardzo rozwijający. My odkąd mieszkamy na kółkach, nauczyliśmy się naprawiać wiele rzeczy. Tak jak mówiłam wcześniej, nauczyliśmy się rozwiązywać konflikty, nauczyliśmy się rozmawiać ze sobą, nauczyliśmy się jeszcze lepiej ze sobą po prostu żyć nawzajem. I to na pewno jest duży test dla pary, życie na takiej małej przestrzeni. Jednak jeżeli możecie to ogarnąć, jesteście w stanie przegadać różne tematy, różne trudności, jesteście w stanie się zorganizować tak, żeby życie na takiej małej przestrzeni było szczęśliwe, no to jest naprawdę wspaniały sposób na to, żeby związek po prostu scementować, albo jeżeli coś jednak nie gra, macie inne priorytety, macie inne potrzeby, po prostu takie <laughs> życie bardzo szybko uwypukli te różnice. Jeżeli różnice są nie do przejścia, no to pewnie to oznacza koniec i rozejście się w swoją stronę. Jednak dla nas jest to sposób po prostu, żeby jeszcze lepiej, jeszcze lepiej żyć ze sobą razem. Oczywiście tak mała przestrzeń mieszkalna niemalże wymusza to, że prawie wszystko robimy razem i dużo czasu spędzamy razem. My jeszcze pracujemy razem, ale dzisiaj nie chcę za bardzo opowiadać o pracy, bo myślę, że to temat na kolejny ciekawy odcinek. Plusy i minusy naszej pracy. Tak, żeby dodać właśnie jeszcze smaczku, nie dość, że mieszkamy w przyczepie kempingowej, to też pracujemy razem. Także dla wielu to może być hardcore. Takie życie wspólne na małej przestrzeni uczy nas na pewno rozwiązywania konfliktów, lepszej komunikacji i to był niezły test i sprawdzian dla naszego związku. Po pierwsze ta decyzja pierwsza 2 lata temu, zamieszkajmy w kamperze. Gdybyśmy mieli inne priorytety, gdybyśmy mieli inne poglądy na to, czego potrzebujemy, gdybyśmy mieli inne potrzeby, to nigdy byśmy nie znaleźli się razem w kamperze, a teraz w przyczepie. Jest to niezły sprawdzian dla związku i na pewno to jest taki katalizator i jeżeli macie jakieś problemy i różnicie się na tyle, że nie możecie pewnych tematów po prostu przegadać i znaleźć kompromisu, to takie życie właśnie na kółkach, na małej przestrzeni bardzo szybko zweryfikuje, czy możecie swoją życiową podróż odbywać razem i dążycie do tego samego kierunku, macie ten sam cel, czy jednak macie inne priorytety, no i wasza podróż będzie kontynuowana solo. My mamy to szczęście, że nam takie życie po prostu służy. Jednak wiem, że nie każda para by sobie poradziła z wyzwaniami dnia codziennego życia na 10 metrach kwadratowych z psem. Dieselkowi udzielił się klimat naszej przyczepy. Cisza, spokój i relaks. I my na bazę naszej przyczepy i na miejsce do życia wybraliśmy kemping w Anglii. Jednak w dzisiejszych czasach, przy takim rozwoju usług świadczonych przez internet, naprawdę można pracować zdalnie z jakiegokolwiek punktu, gdzie masz internet. Także to jest też wielki plus życia na kółkach, że można pracować zdalnie, można podróżować. I my akurat wybraliśmy sobie bazę tutaj, większość roku spędzamy w Anglii. Jednak może przyjść taki czas, że będziemy chcieli żyć mobilnie, na stałe. I jest to o wiele prostsze, kiedy żyjesz na kółkach, niż kiedy jesteś przywiązany do nieruchomości. Bo naprawdę możesz pracować zdalnie i podróżować. I to jest bardzo, bardzo proste w dzisiejszych czasach. Także jest to przywilej kogoś, kto potrafi żyć na małej przestrzeni, czy w kamperze, czy w przyczepie. Nie masz wielu rzeczy, nie masz zobowiązań, jesteś wolny.
I możesz pracować gdzie tylko chcesz. Także tyle ode mnie na dzisiaj, jeżeli chodzi o plusy życia w przyczepie kempingowej, o plusy mieszkania na kółkach. Pożegnam się z Wami tutaj w blasku naszej karawaningowej choinki, która jest adekwatna do powierzchni, na jakiej mieszkamy. Jak Wam się spodobał ten film? Co myślicie o moich powodach, o moich przemyśleniach, o moich powodach, dla których wybrałam życie na 10 metrach kwadratowych, no 20 z przedsionkiem w sezonie letnim. Czy wyobrażacie sobie takie życie? Czy takie życie Was pociąga? Czy te plusy to tak naprawdę plusy? A może jest to dyskusyjne? Może moja perspektywa w ogóle do Was nie trafia? W każdym razie, jak mówiłam, mi takie życie służy, Markowi też, naszemu psu jak najbardziej. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału Kasia Kempinguje Kazik TV. Mam nadzieję, że zostaniesz moim stałym widzem. Nic prostszego, wystarczy kliknąć w przycisk subskrybuj i kliknąć w dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach. Dziękuję serdecznie za to, że od lat, niektórzy z Was od lat śledzą moje losy, oglądają moje vlogi. Jest to niesamowita motywacja do dalszego działania. Dziękuję Wam za to, że nadal ze mną jesteście. Dziękuję nowym widzom, którzy zasilają szeregi Kazik TV i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! Pa, pa!
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.